Kolejną częścią, trzecią częścią z Archiwum X jest część o nazwie, o tytule Squeeze, co na polskie chyba bodajże oznacza ściśnięty, ściśnięcie, coś w tym stylu. Jest to taka część, która opowiada o morderstwie. Jest pewne morderstwo w biurowcu na początku. Zanim biznesmen zostaje zamordowany w swoim gabinecie, to pierw jest obserwowany przez jakąś postać, jakieś coś o dziwnych oczach, którego obserwuje z kanałów, z gulików, z gulika i tam jest taka scena, że ma takie dziwne oczy i go obserwuje. Potem się dostaje do tego biurowca poprzez szyby wentylacyjne, no i tam morduje tego biznesmena. Oczywiście Mulder i Scully przyjeżdżają badać tą sprawę. No i Mulder ma pewne podejrzenia związane z tym morderstwem, oczywiście nietypowe. W końcu to jest Archiwum X, także Mulder zazwyczaj w tym serialu ma pewne nietypowe podejrzenia. No i w tej scenie, w tym filmie dochodzi do wniosków, że powiązał te morderstwo z morderstwami, które się działy wiele, wiele lat wcześniej, nawet 100 lat wcześniej, i przypuszcza, że morderca ma ponad 100 lat. No i o to właśnie tutaj chodzi w tym, że morduje, w tej części morduje po prostu osoba, istota, która ma jakieś genetyczne, zmodyfikowany organizm, że ma długowieczność, potrafi zasypiać w jakieś zimowe sny i musi się żywić wątrobą i dlatego morduje ludzi, żeby pozyskać wątrobę od tych osób. I Mulder ma takie właśnie przypuszczenia, że mordercą jest osoba, która mordowała też 100 lat temu, czy tam 60 lat temu. No i tak się też okazuje, że na końcu filmu, że to złapali tego właśnie mordercę, no i faktycznie tam wyszło, że można powiązać te morderstwa obecne z tymi, co się działo 100 lat temu. No i na końcu sceny zostaje umieszczony w jakimś tam więzieniu i tyle, i mniej więcej o tym jest ten odcinek. Ogólnie był ciekawy, nie był to zły odcinek. Jeszcze jest, biorąc pod uwagę zdolności tego mordercy, to jeszcze ma taką giętkość ciała sam w sobie, że może się W szczeliny wąskie wpychać i przez szczelinę. I na końcu jest taka scena, jak już siedzi w tym więzieniu, że widzi taką wąską szczelinę w drzwiach, jak mu dali jedzenie i że prawdopodobnie będzie mógł się przecisnąć znowu przez tą szczelinę i gdzieś tam sobie zachowuje taką możliwość ucieczki. Także film jest, serial, część, ta część, ten serial, ta trzecia część jest o mordercy właśnie takim długowiecznym, z możliwościami takimi gibkości, który zapada w zimowy sen i jest długowieczność i musi się żywić wątrobą. I o tym jest ta część.